Jo, cześć siemanko, z tej strony Drover i witam was w trzecim odcinku z gry Weapon Fighting. W dzisiejszym odcinku mam zamiar pokonać nowego bossa, więc zostaw łapkę, subskrypcję, napisz komentarz i zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy na świecie, którego ostatnio odblokowaliśmy, ale na początku zamiast questów zastanawiam się, czy nie otworzyć sobie jajka. 5000, okej, trochę drogi, ale jedno w sumie nas stać, więc otworzymy sobie, zobaczymy, co tu będzie w tych jajkach. Uwaga, uwaga, mamy jakiś kurczę kunaj, okej. Pokaż, jak to wygląda, ile to ma bicia? 77, dobra, nie, okej. Ono equip na pewno. Dobra, equipujemy to, jest git. Myślę, żeby sobie trochę tutaj dofarmić i zrobić opening, bo te miecze, co mamy, są dosyć słabe. Na pewno eventy mamy spoko. Dodali, widzę, nową walutę, która nie wiem, czym jest, niestety. Droga czy jest? No nie wiem. Nie jest zbyt droga, ale kurczę, nie wiem, co ona daje. Później się okaże. Na początku przyjmujemy tradycyjnie zadania. Co mam zniszczyć? A, spidery, dobra, robimy to na easy. Też chciałem bardzo przeprosić za mój głos, bo dopiero wstałem, więc sorki, wiecie, jaki jest głos, jak się wstanie. W ogóle mamy tutaj też koło fortuny, tak jak w Petsimixie, że prezenty co jakiś czas tu koło fortuny mamy. Co my tu mamy? 15 tysięcy, dobra, idealnie się nam przyda na opening, bo my sobie opening mały zrobił. Okej, chyba zabiliśmy, tak, zabiliśmy te pająki. Co my tu jeszcze mamy? Dobra, milestone sobie użyjemy na te 20 minut, K na bonus, na bossa, okej. Co tu się jeszcze zmieniło? Co tu się jeszcze zmieniło? Chyba nic od ostatniego powrotu. Dobra, przyjmiemy szybko tą misję i ja myślę, żeby zrobić sobie mały opening za te 36 tysięcy. No to 7 w sumie jajek, więc zobaczymy, co z nich dropnie. Liczę, że jakaś dobra, bo na razie najsłabsze nam dropią. Dobra, wiesz, że tu coś dropnie? No nie! Zaraz wam pokażę, co dropłem. Chyba jeszcze jedna skrzynka, tak? Dobrze, dobrze myślę. Jedna albo nawet dwie. Niestety aktualnie cały czas dropi mi ten kunaj, no nie. I ten drugi zielony miecz. Halo, halo, dajcie coś lepszego, no. Jeden, no i nic. Chyba stop, bo niestety już nie mam z tego, co widzę. No niby są lepsze, bo 77 mocy, co nie? Ale jednak to i tak słabe, więc equipujemy je i później robimy jakiś dalszy opening, bo te miecze, co ja mam, to skapłem się, są takie słabe, że to jest szok. Dobra, same kunaje składamy. 4, okej. Jak tu się odblokowywało, żeby mieć 5? Chyba się tutaj odblokowało. Nie. Jak to się robiło? Jakoś to się robiło, kurczę, chyba że można 5 mieczy z tego, co widziałem. Ale dobra, bez gadania robimy dalej misję. Teraz mamy zniszczyć zombie. Które to są te zombie w ogóle? Te małe tutaj? Okej, robimy je. Okej, w ogóle zauważyłem jakiś fuse tutaj, zrobię sobie. O, zobaczymy na co damage 103, okej, czy to zadziała? Tak, zadziałało, okej, damage 103, okej, dobra, mam nowy jakiś mieczyk, sfuzowałem. Unequipujemy, equipujemy ten. Co miałem powiedzieć? Strasznie słabe te miecze, co ja mam. No nie, no to jest naprawdę tragedia, jak one biją.
Ja tego jakiego małego zombie biję chyba z 2-3 minuty, no to jest dosyć długo, więc myślę, żeby sobie jakiś opening zrobić. Też zauważyłem w międzyczasie, że tam są jakieś, kurczę, nie wiem, kowadła? Zaraz tam pójdziemy oczywiście, tylko sobie jeszcze jednego zombie zniszczę i wezmę nową misję i zobaczymy, co tam jest w sumie. Dobra, ostatni zombie jest zniszczony, zniszczyliśmy go. Idę sobie szybko odebrać następną misję i idę zobaczyć, co tam dokładnie jest, bo tam jest mnóstwo nowych rzeczy, których nawet nie wiem, co to jest. Co mi teraz dali? Skorpiony, okej, skorpiony. 56 tysięcy, mogę otworzyć 10 w sumie jajek, nawet 11, więc zaraz sobie otworzymy, żeby może sfuzować, może coś w tym stylu. Dobra, co tu chodzi? No okej, coś tam waypoint, okej. Merchant. Co to jest? Dobra, już wiem, na co ta waluta jest. Jakieś boosty mamy, wow. Ty, to się opłaca, tylko za co dostaje się walutę? Nawet mi, ale nie, no tego to bym chciał w sumie. I jakieś buffy, kurczę, nie wiem, co to daje. Nie wiem, jak zdobyć te. Ajajaj, trzeba popatrzeć jeszcze, co my tutaj mamy? Jakąś topkę, okej, kto tu jest na topce? Tu jakaś nagroda dla topki, oj, oj, oj. Climb? Mogę 20 koła? Dobra, mamy 20 koła. Okej, dostałem w ogóle za friko 20 koła. Co my tu jeszcze mamy? Zaraz sobie coś upgrade'niemy. Legendary Champion. Aha, championy tytuły, okej. Co my tutaj mamy? A, to jest chyba boss? Nie wiem, nie będziemy na razie tam wchodzić. Okej, co ja mam za 20 koła kupić? Kurczę, nie wiem. Czy boosty sobie wziąć? Kurczę, kusi, kusi. Spell drop boost, no nie. Czy może ten... O, ale kusi ten Demon Lord. Kusi, kusi. Lub buffa. Wiecie co? Kupię sobie na razie jakiegoś buffa. Zobaczymy, co za buffa dostanę. Dodge, claimuję Dodge'a. Dodge może być spoko, jeszcze piątka, okej. Kusi ten miecz, no kusi strasznie. A dobra, bierzemy go. Zobaczymy, co to za mieczyk. Pewnie teraz słabo ma bicie, ale będę go na pewno fuzował, fuzował, będzie najlepszy. I 300, co? Dobra. Póki co ma giga dobrze. Tylko o co tu chodzi? Czemu nie mogę zekwipować? Aha, bo mam full sztylety, okej, unequip. Equipujemy go, no i teraz będzie szybciej nam szło skorpionami. Nie, jednak bardzo długo nam jeszcze idzie. Myślę, że zrobić sobie opening i z mieczy, które nam dropną, po prostu sfuzować i ulepszyć ten, który nam teraz dropnął, więc co? Jak coś dropnie, pokażę wam. Okej, kolejny Spider Lord Stuff. Okej, zostały nam dwie skrzynki, a mnie zastanawia, co jak ten pasek u góry tutaj, 20 na 500 otworzonych skrzynek, jajek w sumie, dobije do końca. Co wtedy się stanie? Nie wiem, czy to jest jakiś limit, czy jakieś lepsze wtedy dropią, czy co? Nie rozumiem niestety. Dobra, stopujemy, bo już i tak nie mamy 3000. Mamy tak oto nasze dwa miecze, fajne nam dropią, reszta no to takie średnie, ale myślę, że je sfuzujemy sobie oczywiście. Chwila, jak to się robi? Unlock, unlockujemy na pewno i nie sellujemy, nie, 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 fuzujemy oczywiście, żeby jakiś lepszy był. Okej, 374 damage'a, więcej się nie dało. Myślę, żeby jeszcze sobie tutaj sfuzować ten oto mieczyk na 158 jest chyba max, dobra. Na pewno sfuzujemy, no i myślę, że może te sfuzujemy, nie wiem, czy to coś nas kosztuje, czy nie. Okej, tego nie mogę coś sfuzować, nieważne. Na 160. Aha, to bym musiał jeszcze to dołożyć. Dobra, to nie, to nie. To na razie zostawmy sobie. Kancelujemy. W ogóle o, nie wiem, o co chodzi. Equip? Nie.
Unlock. O co chodzi za zablokowany, nie zablokowany? Nie rozumiem tego. Nieważne. Dobra, equipujemy, mamy już lepsze miecze. Equip ten, equip ten. No i teraz skorpiony powinny być na easy, ale zobaczymy. Dobra, skorpiony mamy pokonane. Ile tu jeszcze misji jest? Mega Spider. Dobra, ja myślę, że wam tę misję pominę, aż będziemy przy bossie, bo to jest zbyt nudne. Otworzymy sobie na pewno to. Otworzymy, no, zakręcimy sobie kołem fortuny i daj mi coś dobrego, daj mi coś dobrego. Co my tu będziemy mieli? Okej, 5000, okej, klejnotów. W ogóle mam 80 tysięcy. Nie wiem, czy opłaca się teraz otwierać. W sumie nie wiem, kurczę, pomyślę. Na pewno chcę zobaczyć Semerchant, czy jest coś na bicie z boostów, uwaga. Nabicie to są chyba niżej, nie no, to są jakieś lepsze, wow, tu już takie jakieś lepsze. Aha, to nie jest chyba boss, to nie jest boss, to jest coś takiego, że jak daleko dojdziemy, tak tutaj uzbieramy, żeby lepsze uzbierać, raczej otwierać, kupować. Kurczę, okej, spoko sprawa, jeżeli to o to chodzi, bo tak przynajmniej zrozumiałem. Waypoint, no to później może jakieś buffy. Czy ja chcę buffy? No nie, nie chcę już więcej buffów. Na razie sobie zostawię, bo coś czuję, że ta waluta jest droga, a ja tak wydaję trochę głupio. Co my tutaj jeszcze mamy? No ja ją sklejmowałem oczywiście. Tu mamy, okej, jeżeli rank pierwszy, a jestem na razie w zerowym, no to niezbyt, niezbyt. <laughs> Ogólnie przed walką z Mega Skorpionem, który ma 350 tysięcy życia, postanowiłem mały opening zrobić i dropnął takie coś. Nie wiem, ekwipuję to na pewno, na pewno muszę... Aha, dobra, mam pełny backpack, okej, zamiast chyba tego zekwipujemy, troszkę sobie pofuzujemy. No i dobra, po lekkim fuzowaniu nasz skład wygląda następująco, mamy takie oto miecze, myślę, że dosyć dowalone teraz, aczkolwiek jeszcze mógłbym trochę opening zrobić, ale myślę, że zostawię sobie punkty na następną mapę. No i zaczynamy tego skorpiona by bić, chociaż mi się go trochę nie chce, bo trochę nam zejdzie, ale dobra, lecimy z nim. Dobra, po długiej walce oficjalnie będzie niszczony Mega Skorpion. Myślę, że po tej skorpionie będziemy musieli QI chesty zniszczyć i nowy level odblokujemy, bo jesteśmy na pierwszym levelu, czy może drugim jakoś tak, bo ostatnio odblokowaliśmy jeden. Myślę, że na tej mapie kolejny osiągniemy, więc zaraz to zobaczymy. Okej, okazało się, że to koniec tego, nie muszę QI, ale myślę, żeby sobie dobić i odblokować jednak. Ale co się skapłem? Przez ten opening musiałem sobie nowego milstone'a 20 minut otworzyć, żeby bonusowe dostawać te niebieskie diamenty, ponieważ portal kosztuje pół miliona, więc no troszeczkę będę musiał jeszcze doekspić. Ty, w międzyczasie dostaliśmy w ogóle... Co? Otworzyłem ze skrzynki. Ja piernicz, ile to ma bicio? Co? Dobra, nie, equip. Otworzyłem sobie koło fortuny i tak, o, dropłem sobie coś takiego. Mio, co? W ogóle trade'a dostałem w międzyczasie. Pierwszy raz trade'a dostałem. No nie, mordko, nie chcę trade'ów. Ciekawe, czy można je wyłączyć. Dobijam sobie tu 100%, żeby ulepszyć level, bo boję się, że na bossa nie będzie tak jednego łatwiutko. Jak myślę, dobra, nie, ten miecz jest totalnym szefem. Niszczę sobie jak chcę, na strzała wszystko. Patrzcie to. Pyk, pyk.
Nie, ten miecz to jest totalne szefostwo, okej. Teleport, ile to kosztuje? 18 tysięcy. HP? Nie wiem, czy dobijemy. Nie wiem, chciałem to, postaram się dobić. Dobra, jak widzicie, nafarmiliśmy 18 tysięcy, więc idziemy ulepszyć. Co my tu mamy? 100 tysięcy HP, spell damage plus 20%, no waypoint damage 20% i jeszcze możemy zekwipować nowe QI spelle, okej. Więc robimy się na lepszy poziom. I mamy to. Dobra, teraz 400 koło. O, dobra, nie. Ale to już kosztuje 2 miliony i 100 tysięcy, no nie no. To już nie tak szybko będzie. Co my tu jeszcze mamy? Że zniszczyliśmy, okej. Dobra, lecimy po bossa. Odblokujemy sobie ten świat, 500 milionów. Aha, pierw bossa muszę zniszczyć, tak faktycznie. Czy idzie ktoś ze mną, czy nie? Spytamy się. Okej, chyba nikt nie chce, więc idziemy solo na bossa. Kogo my tu mamy? Jakiś małpiszon! Nie, dobra, dobra. Ile on ma chłop HP? Nie, dobra, to już jest poważny boss, aczkolwiek dużo mu zadaje. Jak on zasuwa? 2 koła HP mi zadaje, mam 30 koła tylko. Nie, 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 nie. Nie mam deski, żeby uciekać. Dobra, niszczymy go. Ła, ła, małpiszon, zostaw mnie, uspokój się. Ej, dobra, ale my go cioramy dzięki temu młotowi. Ten młot to jest totalne szefostwo. Jak on ma, nie wiem, 6 razy więcej albo nie wiem, czy nie więcej niż moja najlepsza broń. To jest totalne szefostwo. Ała, ała, zła małpa, zostaw, zostaw. Nie szarżuj we mnie, nie szarżuj. Dobra, 200 koła mu zostało, lecimy z nim. Myślę, że na easy. Coś przeczułam, że jakbym nie upgrade'nął się na trzeci level QI, czy nie wiem, jak to się mówi, QI, QI, nie wiem, nie wiem. Jakbym się nie upgrade'nął, coś czuję, że nie dożyłbym tutaj tak długo. W ogóle zauważyłem też, że mamy 5 minut, żeby zniszczyć ten dungeon. No to jest, kurczę, trochę jak na solo mało czasu, jeżeli ma się słaby miecz. Ja na przykład jakby mi ten nie dropnął, coś czuję, że nie wiem, czy bym pokonał, a jeżeli bym pokonał, no to zdecydowanie dłużej. Więc dobra, 50 tysięcy, lecimy z nim, dobra, let's go. Dobra, 13 koło HP, dropnij mi boss chesta, dajesz mi boss chesta, dobra, dawaj, gala fighty. No i dobra, mamy boss chesta. Co my tu możemy dropnąć? 100% ten, 888, nie wiem, co to są niestety za spele, są chyba jakieś spele. I uwaga, co my tutaj będziemy mieli? Pustą skrzynkę mi dali, oszukali mnie, nie? A tak naprawdę 7 tysięcy tego, szkoda. Tam było mało procent, ale liczyłem, że mi dropnie. Dobra, oficjalnie odblokowujemy nowy świat, uwaga. Mamy nowy świat, co my tutaj w ogóle mamy? Nie! Milionowe bossy. Ej, w ogóle napiszcie mi w komentarzu, ile jest światów w tej grze. Jesteśmy chyba już na czwartym albo piątym. Ale dobra, otworzymy sobie jedno jajko. Co my tu w ogóle mamy? Jakieś rainbow bronie. Okej, to jest coś, czuję, że bardzo rzadkie. Więc otworzymy sobie jedną skrzynkę. No dobra, może parę. Uwaga, uwaga. Co jest? Normalnie nożyczki nam dali. Dobra, ja coś czuję, że te nożyczki mają więcej bicia niż mój najlepszy miecz. No i zgadłem. Chodziło mi, że drugi najlepszy. No i to się zgadza, to ma więcej bicia niż mój drugi najlepszy miecz. Ja mogę to już unequipować, unequip. No dobra, to jeszcze zostawię. To zekwipujemy sobie, to na pewno będziemy upgrade'ować. Ale to już w następnym odcinku, więc ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, piszcie komentarze. Dzięki jeszcze raz i siemano.